Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku zrobimy automoda. Jest to już czwarty odcinek z serii tworzenia serwerów Discord, więc no, automoda będziemy robić w Start Icie. I no, zapraszam do oglądania. Więc no, jest tu kategoria, wchodzimy na stronę Startita, jest kategoria automod, to odpalamy. I no, ja zawsze mam u siebie tak, że mam kanał, na którym piszę, bo ja robię tak, zobaczcie, jak u mnie jest, że tutaj jest rozpisany, na przykład kto przeklnął i w ogóle, i w ogóle. I za to, jak ktoś przeklnie, to dostanie warna. I za jakąś ilość warnów, u mnie jest to zrobione, o, tak o, że za spamienie capslockiem 1 warn, za wysyłanie linków 3, za wysyłanie linków do Discorda 5, za przeklinanie 1 i no, i za 3 warny na 10 minut i w ogóle, i w ogóle. Więc ja na razie zrobię z tym, co tutaj jest. Więc no, spam caps lockiem. Rodzaj spam caps lockiem. No. Po pierwsze, nadaj użytkownikowi ilość, tak. Ja daję na 7 dni, że po 7 dniach znika. Wyślij wiadomość, kanał docelowy, ten automod i otrzymał jedno ostrzeżenie za spamienie caps lockiem. I ja lubię takie coś. Więc no. Później zrobimy, żeby automatycznie dawało też muty za ostrzeżenia. Ale to jak mówiłem później. Więc no, anty-caps lock, antylinki. Usuń wiadomość i nadaj użytkownikowi ostrzeżenie. Ja mam chyba ustawione na 3, tak? Dobrze pamiętam? Tak. Ja mam ustawione na 3. Ostrzeżenie tymczasowe. Więc no, automod otrzymał No. Tego nie robię, tego nie robię. O. Usuń wiadomość i nadaj 5 na 7 dni. Wyślij wiadomość. Automod. Otrzymał 5 ostrzeżeń. Jak się pisze? Tak nie dobrze piszę? No, ja dobrze piszę. No. Otrzymał 5 ostrzeżeń za wysyłanie linków do DC. O, takie coś. I antyprzekleństwa. Dodaj polskie przekleństwa. To jest często zbugowane, więc ja bym radził wam wpisywać ręcznie, ale to ja poza odcinkiem tutaj dodam. Bo tu na przykład zobaczcie, tutaj klikam tako, tako. Wchodzę tutaj, a czekajcie, bo muszę zapisać. No dobra, to zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Usuń wiadomość, nadaj ostrzeżenie jedno na 7 dni. Wyślij wiadomość. Automod. Czekajcie, bo ja muszę... Ja sprawdzę, jak ja u siebie mam. Zobaczcie, o co mi chodzi. Że na przykład jest tu pisanko i napiszę, powiedzmy, takie słowo. To już mi daje warna. A ja zobaczę, jak u mnie jest. Bo automod i że warn ważny jest przez 7 dni. O to mi bardziej chodziło, o to warn ważny jest przez 7 dni. Ale ja dam po prostu w nawiasie 7D. O, raczej ludzie się domyślą, o co chodzi. Oczywiście ja tu robię wszystko przykładowo.
Więc zupełnie nie musicie robić tak jak ja. To jest po prostu poradnik taki podstawowy. Więc no, już. W tym momencie jest automatyczne warny, że automatycznie będzie warnować. Nie wiem, ja nie umiem angielskiego. Nie wiem, co tam pisało. I teraz wchodzimy na moderacja. Zaznaczymy OK. Zapis zmiany. I warny. I tutaj możesz zrobić, że automatycznie warny. Że na przykład przy iluś ostrzeżeniach coś tam się dzieje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zobaczcie, jak u mnie to jest. Że za 3 warny na 10 minut, 3 warny temp mute 10, 5 warnów temp mute 30 ja mam, tak? 10 1H, 10 temp mute 1H, 15 5H, 15 temp mute 5H, 30 na 10H, 30 temp mute 10H, za 50 ban na jeden dzień, 50 temp ban jeden dzień i 100 temp ban 7 dni. Ja już więcej nie robię. A ja już więcej nie robię, no bo warny znikają po 7 dniach, więc nie da się u mnie na Discordzie zdobyć więcej niż 100 warnów. No. I właśnie o to mi chodziło, że tylko teraz, że będą, no. Uuu, a co to? Uuu. Komendy. Mod info.
I jak napiszę na przykład warn, warn captain 1 1S test, to on dostanie warna na sekundę. I na przykład później, jak napiszę mod info captain, widzicie? Jeśli dzięki wam, to pisze 0. A gdybym na przykład dał mu na dłużej warn captain 1M test, to mod info captain. O, i pokazuje, a za tą minutę zniknie. Ale fajny bajer, nie widziałam tego. Więc no. W tym będę chciał zrobić uprawnienia, że ta komenda jest wyłączona, ale że oni na przykład mają do niej dostęp. Okej. A ta... Ale to wszystkie, czy na przykład warn cap captain, warn captain i mod info captain, ale on będzie na mnie zły. Warnings captain clear warn captain 1 i warnings captain. Aha. U. Ale to ja mam wszystkie usunę. Jezu, ile on ma pingów pewnie już. To do tego ma dostęp właściciel. Ci. Oni mają do tego dostęp. Mod info.
A do tego dałem technikowi? Nie. Dobra. I ja bym tak o zrobił. A ochrona członków. Logi moderacyjne. Więc ogólnie to... A, dobra. Tutaj. I dam... Dosłownie sklonuję ten kanał. I dam go tutaj. Synchronizuję go tutaj. I dam logi myślnik mod. Wtedy sobie odświeżę. I zaznaczę, że logi modów mają być tutaj. Więc na przykład jeśli napiszę, to dostanę tutaj jedno ostrzeżenie, ale tu się nie wyświetla. Tylko że na przykład później jak clear warn PREMSSON 1, to a warn captain, tako. O! I jak dam mu warna, to <laughs> inaczej to on by mnie chyba zabił. No. Więc tutaj na przykład dam właściciela, technika. To są takie dwie rangi, którym ja bym dał. Tak to innym nie. Bo teraz powinno działać tak, że nie działa. A właśnie. O! Mamuta. A na przykład tutaj mogę? Usuwa mi automatycznie. Oczywiście to jest dla testów. Więc no. Chciałem po prostu sobie przetestować. Strona główna. Nie chce mi się tak ręcznie usuwać mi. Oj, oj, oj. Wyłączone komendy. Ja kilka tych komend wyłączę. A jak działa na przykład ten awatar? Komendy. Awatar. Aha, bo ja mam muta. Już nie. Awatar. Mhm. Czyli ta komenda i tak nie działa. To fajnie.
A ta. A, to jest to samo. Ale tylko że pod inną nazwą. No. Na razie tutaj nie będę się tym bawił, ale no, jak widzicie, nie radzę dodawać tego ręcznie, bo na przykład piszę, napiszę nawet tako i od razu daje mi warna, więc ja radzę ręcznie wpisywać, no bo wiadomo, że na przykład to nie jest jakieś wielkie przekleństwo, więc no. No, dzięki za oglądanie odcinka. A, i właśnie, bo wcześniej zaznaczyłem, że ja nie mogę dostać warna i nie mogę dostać warna, że warn PREMSSON, że takie coś nie działa, że teraz jestem chroniony i w ogóle, i w ogóle. Więc ogólnie to dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Pamiętajcie o zostawieniu subika, łapki w górę i pa.